Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolne lektury kropka p l i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolne lektury kropka p l.
Agnieszka Frączek. Żółw wierci pięta i inne zwierzęta. Czyta Masza Bogucka. Wielbłąd. Żółw się zaśmiał. Ale heca, na wielbłąda wielkich plecach jakieś dwie wyrosły góry, toż to wybryk jest natury. Jeśli ja bym był garbusem, to bym przykrył grzbiet obrusem, albo namiot bym w trymiga uszył i na plecach dźwigał, zamiast biegać jak ten dziwak. Na to wielbłąd się odzywa. Niech pan skończy, drogi panie, nierozsądne swe gadanie. Dla wielbłąda bowiem garby to są najprawdziwsze skarby. Gdyby zamiast tego nosił pióra oraz puchu stosik albo łuski, jak u ryb, to dopiero byłby wstyd. Wielbłąd z oburzenia sapnął, prychnął, zębiskami kłapnął. O, kopytkiem teraz tupie. A gdzie żółwik? Znikł w skorupie.